It's the greatest showtime!
Czas na najwspanialsze przedstawienie świata.
君を夢に見た。
Śniłaś mi się.
最初はみ んな驚くの。
Pierwsze wrażenie zawsze jest silne.
ディーシーミニ。
To D C Mini.
これは 夢の 扉を開 く科学の鍵なの。
Ten aparat to klucz do naszych snów.
こんなこともで きるのか。
Nie wiedziałem, że potrafię robić takie rzeczy.
まさに夢の機械だな。
Faktycznie technologia jak ze snu.
ちゃんと 言 うとディーシー ミ ニ はまだ 未完成なの。
Prace nad D C Mini wciąż trwają. Gdy zostaną ukończone, będziemy mogli wchodzić w świat snów nawet na jawie.
完成すれば覚 醒したままあなたの 夢に入っていけるんだけど。うん。仲間って言ってた。
Powiedziałeś, że to przyjaciel.
昔コン ビを組んでた同僚だ。
Pracowaliśmy kiedyś razem.
どうし て檻に入れられちゃったのかな。
To czemu zamknął cię w klatce?
さあ、
Nie wiem.
俺を騙す ようなやつじゃ ないんだが。
Nie sądzę, żeby próbował mnie oszukać.
所長、聞こえる？
Słyszysz mnie?
ああ、バッチリだ。
Tak, głośno i wyraźnie.
よく聞こえてるよ。
Zauważyłaś jakieś anomalie?
異常はないかね。
この夢はとって もdangerous。
To bardzo groźny sen.
万一敦子に異常 があったらすぐに覚醒装置をお願いね。
Jeśli coś zacznie się dziać z Atsuko, włącz aparaturę budzącą.
もちろんだ。しかし大丈夫かね。
Dobrze. Ale czy zbytnio nie ryzykujesz?
氷室君に接触したために時 田君は。
Tokita przepadł w tym śnie Himuro.
私は誰？
Za kogo mnie masz?
疑ってすまん、パ プリカ。
Przepraszam, że w ciebie zwątpiłem. Dziecięce sny.
大人一枚。
Poproszę jeden. Dystrybucja w Polsce Imperial Entertainment. Tekst Kuba Wetzile. Czytał Jacek Sobieszczański.